Siemanko, tu Kosior, witam was w mojej nowej serii gry Return To Castle Wolfenstein. Ponieważ już znaczy tak nie do końca pamiętam, co było. Przejdźmy do tego, na czym ostatnio zakończyliśmy. No tak, przypominam już sobie. Strzelaliśmy do tych żołnierzów z karabinami MP40, tych dobrze opancerzonych, o cholera. Tych z dobrym opancerzeniem. No, wyskakiwać szwaby. Teraz, ponieważ strzelaliśmy im heady, nie i tak dalej. Ci żołnierze, którzy tam o, podobnie idą. Tylko szkoda, że ta snajpera nie zadaje wyższych obrażeń. Naprawdę szkoda. Przydałoby się więcej. O cholera! Napierdalałem go skądś. A to stamtąd. Giniesz. Dziadu. Dobra, teraz użyję tej broni. MP40. O ja pierdolę. Sam mnie rozkurwią. Przeładuję broń. Oła, o kurwa. A ja dostałem. Także ja pierdolę. Gdzie się tu kurwa kryć? Dobra, mam już za czym. Za kryjówkę. Nawet dobrą. Więcej ich wyskoczy stamtąd? To już wszyscy. F5, szybki zapis. W razie czego. Aha, jednak żyje dalej jeden z nich. Ty nam z bazuki? I tak ci łatwo nie pójdzie. Prędzej cię zmiotę stamtąd. Dobra, jebać go.
Jebać, jebać. Oni mają chyba te, nie opancerzenie, tylko kuloodporne te kamizelki. A mi się kurwa pomyliły z pancerzem. Pancerze to mamy w grach RTS i RPG. Wyskakuj, skurwysynu. U, teraz będzie w chuj ciężko. Au! Gdybym heada dostał, to już by był fail. Zrobię tu quick save. O, akurat sfailował nam. O ja pierdolę. Tam jeszcze jedni. O kurwa. Ale fail. Oko za oko, ząb za ząb. Oni mi tą bronią, to ja im tą samą. O ja pierdolę. A to skurwiele. Mam mało punkt, mam mało energy pointa, kurwa. Umierać, skurwiele. O cholera. F5. Energy point. Jeszcze raz. Zapis gry szybki. Au. Kurwa. Idziemy dalej. Aha, tam nie da się iść, to sprawdźmy tu. O ja pierdolę. Dobrze, że tutaj mieliśmy energy point.
Hurry up with those documents. I'm almost done. Just a minute.
A to skurwiele. Miał na nas broń. Zobaczmy, co tu pisze. Mamy możliwość przeczytania tego. Jak to się kurwa... Aha. To all trainer loading coś tam. Nie za bardzo umiem czytać po angielsku tak szybko. Wiecie, jak to jest. A Panzerfausta nie zostawił, bo sobie trzymać już jebany. Zajebany gnój.
Dobra. Zobaczmy, czy mam już udostępnione wejście tam. O, już mamy. A nie, czekajcie, to nie tędy. Co tu jest? Jakiś frajer z pistoletem. Dobra, idźmy dalej. Tędy. O tak, tu. Więc dotarliśmy tam, gdzie trzeba. No i teraz będzie skradanie i napierdalanie. Chowanie i strzelanie, tak ogólnie. F5. Szybki zapis. O ty skurwysynu. Kurwa, mało HP mi zostało. To bardzo źle. O kurwa, właśnie miałem rację z tym. Znaczy, obyśmy sobie ogólnie dali radę przede wszystkim. Bo ja pierdolę. Pierwszy. Drugi wyskakuj. Tylko nie z nieświadomej strony. Z której strony wyskoczysz mi teraz? To w takiego chuja ze mną grasz? I jebać czas, kurwa. Skupiać się, kurwa. Także, dobra. Chowanie i strzelanie, chowanie i strzelanie. O ty skurwielu. Kurwa. 31 energy point mi zostało. To w chuj mało. Giń! Dobra, już po nim. Zobaczmy, co tu ciekawego mamy. O! Jedzenie, kurwa. W końcu coś konkretniejszego. Au. Nie, tych drzwi jeszcze nie mogę otworzyć. Zobaczę, gdzie mam iść poza tym.
All right, the elevator is fixed. Now go upstairs and switch on the power.
Ja ich tu kurwa odnajdę wszystkich. Teraz bieganie i strzelanie. Znaczy, krycie i strzelanie. Dalej. Guide. Coś tam kurde mamy odnaleźć. Czekajcie, muszę... Aha, już wiem, już wiem, kumam. Pójdę teraz szybko do tego.
Szybko, kurwa. Do tego przycisku. Tutaj jest ten przycisk. Włączyć go trzeba. I teraz możemy śmiało iść do końca rundy. Au. Sekrety były aż dwa, ale dobra, jebać to. No już pomału kończy się czas nagrywania. Jeszcze niecałe pół minuty mi zostało nagrywać. Znaczy, nie, no pół minuty tak niecałe to nie, ale... No właściwie to tak już. Pominę ten filmik od razu. Sobie tu F5, quick save. Dobra, już kończę. Zapiszę to sobie tutaj. Kurwa. Kosior RTCW 14. Kończę, powodzenia.